Witam Was w moim barze. Gdy 40 stopni w cieniu, nie wolno zapomnieć o orzeźwieniu, a najlepsze elektrolity dają mrożone margarity. No dobrze, nie będę z siebie robił poety, bo jeszcze ktoś kiedyś moim imieniem nazwie jakąś wódkę, a ci, którzy oglądają moje shortsy, wiedzą, że nie zawsze dobrze się to kończy. Za chwilę pokażę Wam trzy przepisy na trzy mrożone koktajle, ale takie, które możecie zrobić w domu bez potrzeby angażowania specjalistycznego sprzętu, takiego jak granitory czy też kielichowe blendery. Jeżeli chodzi o koktajle mrożone, to w nich chodzi przede wszystkim o tą slashowatą konsystencję. Jeżeli damy za dużo alkoholu, nasz koktajl będzie za rzadki. Jeżeli damy za dużo lodu, wręcz będzie za gęsty i nie da się go w ogóle zmiksować. Ja pokażę Wam trzy metody, gdzie nie musicie w ogóle używać lodu. Zainteresowałem? Zapraszam do mojego baru. Dzisiejszy odcinek powstał we współpracy z portalem Winnica Lidla, na którym możecie zarezerwować wybrane przez siebie produkty i odebrać je w dowolnym stacjonarnym sklepie Lidl już nawet dnia następnego. Pierwszy koktajl to będzie mrożona arbuzowo-miętowa margarita. Chciałem Wam zwrócić uwagę przede wszystkim na sposób, w jaki będę przygotowywał te mrożone koktajle. Trzy sposoby domowe bez użycia lodu, z którym czasem jest problem. Zaczniemy od mięty. Chcę, żeby moja mięta dała bardzo dużo aromatów, ale nie chcę jej wygniatać, bo ona wtedy straci kolor, dojdzie po prostu do utleniania. Co zrobić? Już pokazuję. Kilka listków mięty, 8 do 10. Pamiętajcie, że to są tylko wskazówki. Wy po prostu musicie dodać składniki według swojego uznania. Pierwszy może nie wyjść, ale za następnym razem koktajl na pewno będzie rewelacyjny. Co zrobić, żeby mięta mi nie straciła koloru? Zalewam ją 40 ml mocnego alkoholu. Mocny alkohol spowoduje, że utrzyma się kolor. W tym wypadku wezmę tequilę Reposado. Ona doda troszkę głębi, aczkolwiek pamiętajcie, może być też i tak zwana srebrna tequila. Mamy 30 ml. Następnie wszystko to miksuję ręcznym mikserem. To się również nazywa ręczny blender, czy też ręczny pimer. Od razu przepłuczę mój pimer.
Następnie dodaję zamrożonego arbuza. Dzień wcześniej pokroiłem w małe kostki arbuza. Krojenie w małe kostki daje jeszcze to, iż możecie z łatwością wyciągnąć pestki z tego arbuza. No chyba że będzie to arbuz bezpestkowy. Ile? A damy wszystko. Następnie 5 ml syropu cukrowego, 20 ml soku z limonki i w końcu 10 ml likieru pomarańczowego. Wszystko ponownie miksuję. Czyszczę mój pimer i tak przygotowaną konsystencję przelewam do mojego kieliszka. Tak jak powiedziałem, w koktajlach mrożonych właśnie chodzi o tą slaszowatą konsystencję, żeby się to tak fajnie ciągnęło przez słomkę i oczywiście orzeźwiało. Do dekoracji, no cóż, szczyt mięty. I moja arbuzowo-miętowa margarita jest gotowa. Kolejny koktajl, jaki Wam teraz pokażę, to będzie truskawkowo-bazyliowa margarita. Dlaczego margarita? Bo zrobię ją z wódką. No tak, wiem, że niektórzy za chwilę powiedzą, ale zaraz, margarita musi być z tequilą. A ja powiem, słuchajcie, od kiedy w pizzerii mogę dostać margaritę z ananasem, to ja mogę zrobić margaritę z wódką. Słuchajcie, nie każdy ma tequilę w domu, nie każdy no może lubi tequilę, bo czasem się zawiódł na tequili. Sięgniemy wtedy po wódkę. Czemu nie? Najlepiej w tym wypadku wódkę cytrusową. Oczywiście, jeżeli robicie dla siebie, super. Jeżeli robicie dla kogoś albo w barze, no to musicie na pewno zaznaczyć, że jest to margarita na wódce. Margarita. Zacznę od bazylii, którą potraktuję dokładnie tak samo jak miętę przed chwilą. 40 ml wódki cytrusowej. Wszystko bzz.
Zobaczcie, jaki piękny zielony kolor uzyskałem w ten sposób. Czyszczę mój pimer. Następnie dodaję. No właśnie, nie mam likieru pomarańczowego w domu. Co mogę użyć w zamian? Użyję konfitury pomarańczowej. Taka, powiem Wam, pokaźna łycha. Truskawki. Jasne, oczywiście, że najlepiej by było takie truskawki zbierane rączką z pola, ale powiem Wam tak, no, truskawki, które są w sklepie, my do końca nie wiemy, skąd one są. I do końca nie wiemy, jakie one są w smaku, ale zdradzę Wam coś. Truskawki mrożone zawsze są dobre. Naprawdę. Szklanka truskawek mrożonych, znaczy to było tyle, ale jak to się wszystko roztopiło, no to okazało się, że jest tyle i tyle wystarczy. Daję wszystko do środka. Okay. Margarita nie byłaby margaritą, gdybym nie dał 20 ml soku z limonki. I teraz ponownie bzz. Płuczę mój pimer i całą tą konsystencję przelewam do płaskiego kontenerka. Sprawdzam słodycz. Powiem Wam, że koktajle mrożone, znaczy inaczej, jeżeli konsystencja jest dla Was za słodka, tego rzadkiego płynu, to znaczy bardzo dobrze, bo wiemy dobrze, że jak coś jest mocno zmrożone, to nie czujemy słodyczy, a w końcu, co jest nośnikiem aromatów? Cukier. W związku z czym przesłodzić tą konsystencję, a w momencie, kiedy będzie zmrożona, na pewno będzie w takim wypadku odpowiedni poziom słodyczy i oczywiście aromatu. Słuchajcie, przykrywam mój kontener wieczkiem, wstawiam do zamrażarki. Do zobaczenia jutro. Dzień dobry dziś. Mam gotową miksturę. Wystarczy, że przez noc zostawiłem ją i następnie do mojego kieliszka przy pomocy widelca zeskrobuję właśnie taką granitę.
Znaczy, wszystko zależy od ilości alkoholu, jaki dodacie. Nie zawsze się uda uzyskać odpowiednią konsystencję. Dlatego trzeba, tak jak mówiłem, zmniejszyć ilość alkoholu, może zmniejszyć ilość cukru. I wszystko przekładam do mojego kieliszka. No nie idzie to jakoś przepięknie w moim wypadku, wybaczcie, ale chodzi o to, jak to będzie smakować. Wszędzie dookoła, tylko nie do kieliszka. Oczywiście Patryk napaskudził. Słuchajcie, i taką margaritę w formie granity no najlepiej jest podawać albo z łyżeczką, albo z grubą rurką. To się będzie powoli roztapiać i będziemy mieli tą orzeźwiającą konsystencję. Dekoracja? Bazylia. Troszeczkę ją ożywimy. Dekorujemy. I moja margarita truskawkowo-bazyliowa w formie granity może być serwowana jako deser? Jest gotowa. Kolejną margaritę przygotuję w torebce strunowej. Tak jest. Ale zacznę, kochani, od przygotowania syropu pomarańczowego tymiankowego, ponieważ moja margarita będzie malinowo-tymiankowa. Oczywiście znów możecie ją zrobić na dowolnym alkoholu. Ja tym razem wykorzystam biały rum, który również jest zbliżony w miarę do tequili. Do rondelka wsypuję szklankę cukru. Następnie pół szklanki wody. Dodaję skórki, to znaczy skórkę z całej dobrze umytej pomarańczy. Pamiętajcie, żeby wasze skórki były pozbawione tego białego albedo, bo to jest gorzkie. Dodaję kilka gałązek tymianku.
I wszystko, kochani, podgrzewam na kuchence aż do rozpuszczenia się mojego cukru, tak opcjonalnie co jakiś czas mieszając. Po tym czasie zmniejszcie ogień, tak żeby jeszcze przez 5 minut to się grzało. Po wystudzeniu, po przefiltrowaniu przelejcie wszystko do karafki. Pamiętajcie, trzymać w lodówce. Jeżeli chcecie, zrobicie tego dużo i chcecie, żeby Wam przytrzymał dłużej ten syrop tymiankowo-pomarańczowy, to możecie nalać kapeczkę mocnego alkoholu. On spowoduje, że drożdże za szybko się nie zaczną roztapiać. Ok. Do szklanicy wrzucam szklankę malin. Następnie dodaję 20 ml mojego syropu pomarańczowo-tymiankowego. 40 ml wody. 20 ml soku z limonki. I w końcu dodaję 60 ml białego rumu. Wszystko dokładnie miksuję moim pimerem. Z malinami poszło dużo szybciej niż z arbuzem. Tak przygotowaną miksturę przelewam do mojej torebki strunowej. Następnie staram się ją zamknąć tak, żeby było jak najmniej powietrza, ale żeby cała mikstura była w poziomie. Zamykam. Możecie na desce, na tacy wstawić do zamrażarki. Ale już następnego dnia moja mikstura wygląda w ten sposób. Staram się wyłożyć wszystko. Troszkę ją pogniotę, żeby było łatwiej. Do mojej szklanicy. I znów delikatnie szt, dzyk. No chyba powinna troszeczkę postać wcześniej w ciepłej temperaturze.
Piękną konsystencję przelewam do mojego kieliszka. Dekoracja? Może tymiankiem? I moja malinowo-tymiankowa margarita w tym wypadku na rumie jest gotowa. Trzy rewelacyjne, mrożone koktajle, które możecie zrobić w domu. Te techniki są naprawdę super. Zachęcam Was do tego. Jeżeli chcecie więcej receptur na orzeźwiające granity, napisałem artykuł, do którego link znajdziecie w opisie do tego filmu. Ciekawi mnie również, jakie są Wasze ulubione mrożone koktajle. Wysyłajcie do mnie receptury. Kombinujcie, wymyślajcie, ale pamiętajcie, nie przesadzajcie.